Dzisiaj. Wiecie co, przepraszam was najmocniej, no będziemy musieli chyba skończyć, bo widzę, że będę musiał do swojego operatora niezłą reklamację chyba zgłosić. Słuchajcie, no do, dopowiem to, co nie dopowiedziałem. No szkoda, no temat, no, no powrócę może jeszcze z tym tematem. No przepraszam was najmocniej. Przygotowałem się najlepiej jak potrafiłem do tej audycji, niemniej jednak no, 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 no pouciekało, pouciekało. Coś, coś tutaj jest, się dzieje niefajnego. Tak, tak, ucieka. Ucieka to coś. Przełączyłem się teraz na inny internet. Słuchajcie, przepraszam was najmocniej. No, no, no muszę chyba skończyć, bo dzisiaj widzę, że nie będzie możliwości. Nie wiem, co się dzieje. Chyba coś za głośno powiedziałem. Chyba coś za głośno powiedziałem. I dlatego tak wyszło, jak wyszło. Słuchajcie, dobra. Nie będę przedłużał już, bo widzę, że to dzisiaj pozwoli na jakieś większe działanie. Mam nadzieję, że to w późniejszym czasie odsłuchacie. Yy, no, przepraszam was najmocniej jeszcze raz. Bardzo dziękuję za dzisiejszy live, ale widzę, że sprzęt mi nie pozwoli. Chociaż poczekajcie, może się coś uda. Może się coś jeszcze uda. Ale chyba się nie uda. No przepraszam, no bo wychodzę teraz na niepoważnego człowieka. Umawiam się z wami na live'a, a live nie chce mi tutaj działać. Także bardzo niepoważnie z, mo- z mojej strony wyszło, ale to też nie moja wina. Tylko niestety jest to wina sprzętu, a właściwie internetu, który naprawdę coś mi tutaj dzisiaj leci na łeb, na szyję. Poczekamy jeszcze chwilę. Normalnie jak tam wejdę do operatora, to taki, to taki kipisz zrobię, że po prostu będzie wszystko fruwać.
A jeszcze, a jeszcze wykupiłem większy transfer. I mam większy transfer. Dobrze, moi drodzy, bo tak jak mówię, przepraszam najmocniej, no ale coś dzisiaj ten sprzęt jest złośliwy dla mnie. Ja jeszcze wrócę kiedyś do tego tematu, może niedługo. Może mi sprzęt na to pozwoli. W bardziej sprzyjających okolicznościach. No niestety wyszło jak wyszło. Z reguły tak jest, że jak człowiek chce dobrze, to wychodzi jak zwykle. Także te, te, te aspekty, które zwróciłem uwagę. Coraz wyższe temperatury, coraz mniej wody, coraz bardziej szalejąca pogoda, no bo też te nawałnice całkiem mocne nad nami przechodzą. Coraz mniej śniegu, no i związane z tym problemy, czyli susza, czyli przyszłość, czyli niskie plony albo mniej wydajne plony u rolników, no a w przyszłości migracja, wyludnienie, no i też wojny o wodę, tak? Tak może być też, mogą być też wojny o wodę. Więc tutaj na te aspekty bardzo chciałbym zwrócić Waszą uwagę, żebyśmy też ten, nasz, też nasz, ten klimat trochę szanowali, tak? No już tutaj nie będę mówił, co kto ma każdy zrobić, bo każdy wie, co ma robić, tak? Nie będę was tutaj pouczał jak pani profesor w szkole podstawowej, no ale warto zwrócić na to uwagę, warto może trochę tej wody faktycznie przeoszczędzić. A! Jedna rzecz, o której nie powiedziałem jeszcze, a też jest ważna. Yy, nie ma wody, nie ma prądu. Nie ma wody, nie ma prądu. Bo jeżeli nie będzie tej wody, to turbiny generatorów elektrycznych nie będą pracować. Mówię oczywiście o elektrowniach węglowych. I nie będzie też czym tych generatorów, czym, czym tego wszystkiego chłodzić. Także kolejny może być problem z reglamentacją energii elektrycznej. Oczywiście, pewnie będzie wtedy więcej fotowoltaiki, bo to słońce będzie mocniejsze. Pewnie będzie więcej tych farm wiatrowych. Ale też zwróćcie uwagę, ile tego słońca mamy w roku. Praktycznie od października do połowy marca mamy tego słońca bardzo mało. Jak nawet nie pada, to jest pochmurno. I wtedy te... Dokładnie, nie ma prądu i zaczyna się chaos. Masz, masz całkowitą rację tutaj. Yy, I, i, i właśnie też tutaj chcę zwrócić uwagę na, na tą kwestię, że no jak braknie tej wody, no to będziemy mieli naprawdę lipę, bo nawet te elektrownie atomowe trzeba czymś chłodzić, tak? Które są bardzo wydajne, które nie potrzebują węgla, ale one tam sobie właśnie w, w wyniku fuzji termojądrowej produkują, to, wytwarzają tą energię elektryczną. To, to, to tutaj będzie właśnie ten problem, że nie będzie czym tych elektrowni chłodzić. A propos właśnie prądu, elektryki, po Yy, polecam kanał Paweł P. Ekotech. Facet jest naprawdę wspaniałe rzeczy robi. Jeżeli chodzi właśnie o energię elektryczną, robi turbiny wiatrowe, przerabia teraz M Z-kę na, na elektryczny motocykl. No naprawdę fajny facet i strasznie jest przykro w tym momencie, bo jestem za rzadko na jego kanale. Także Pawle P. Kajam się w tym momencie. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, kończę na dziś, bo pewnie zaraz znowu mnie tutaj wyautuje. Także no, no niestety miało być fajnie. Ja jeszcze, tak jak mówię, wrócę do, kiedyś do tego tematu, bo uważam, że temat nie został wyczerpany. No dokładnie tak jest. Dokładnie tak jest. Jest tak dokładnie jak, jak mówisz, White Wolves, bo, bo to jest wydajne w określonym czasie roku. Tak? Później jest to mało wydajne, a wręcz niewydajne. Oczywiście ja też nie chcę negować fotowoltaiki, tak? To oczywiście chcę z tego korzystać, niech korzysta, tak? Oczywiście nie, nie będę tutaj robił jakiegoś czarnego P R-u. Ale niestety wygląda to tak, jak wygląda, tak? No może faktycznie jak tego słońca będziemy mieli więcej, no to paradoksalnie dla fotowoltaiki, dla tej energii pozyskiwanej z, ze słońca, energii elektrycznej oczywiście, będzie lepiej. No ale z drugiej strony to, co wspomniałem, no są takie miesiące w roku, gdzie tego słońca mamy bardzo, bardzo mało. Dobrze, moi drodzy, kończę na dzisiaj, bo tak jak mówię, sprzęt mi tutaj płata figle i po prostu jutro zrobię równanie ziemią u mojego operatora. Albo wynegocjujemy umowę. Nie, żartuję oczywiście. No czasami się takie rzeczy zdarzają. Wiecie jak jest. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za obecność. Mam nadzieję, że za jakiś czas, może niedługi, spotkamy się znowu na live'ie. Ja oczywiście jak najbardziej zapraszam na, na mój kanał do, do polecania, do subskrybowania. Komentarze mile widziane. No właśnie, coś rwało. No coś rwało, no, no co zrobię, no co zrobię, no, no, no może właśnie komuś tam na górze nie odpowiadało to, co ja mówię. <laughs> Nie, nie, sorry, nie, nie będę tutaj żadnych teorii spiskowych robił ani nic. No po prostu tak czasami jest, tak. Sprzęt jest sprzętem, ma prawo się psuć. Szkoda, że w takich sytuacjach, ale z reguły tak jest, że właśnie sprzęt się może popsuć w najmniej odpowiedniej sytuacji. Chociaż powinienem być przygotowany na to. No i poniekąd jestem, bo jakoś tam dokończyliśmy tą audycję pi razy drzwi na pół gwizdka, ale się udało. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję. Pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów. Pozdrawiam e, słuchających dzisiaj. Bardzo się cieszę, że znaleźliście dla mnie ten, ten, ten swój cenny czas i poświęciliście mi go trochę. Mam nadzieję, że Nie zanudziłem Was bardzo moim wywodem, ale też zwróciłem uwagę na pewne rzeczy, które no, faktycznie uważam, że są pomijane. Ten klimat jest pomijany, tak? No wiadomo, każdy jest zalatany, każdy patrzy, no teraz wiadomo, wszyscy żyją Ligą Mistrzów i wyborami, jak to ja powiedziałem dzisiaj w pracy. Wszyscy żyją Ligą Mistrzów i wyborami. Natomiast no, też pewne rzeczy są pomijane, takie typowe, które już naprawdę bezpośrednio dotykają nas. Tak? I, i też warto właśnie tutaj, że tak powiem, wyjrzeć za to okno, poobserwować tę przyrodę. Bushcraftowcy i, i, i survivalowcy wiedzą, o czym mówię. Także warto pójść do tego lasu wiosną, latem, jesienią, zimą, zobaczyć, jak to się wszystko zmienia, pooddychać tym powietrzem. Ono jest różne o każdej porze roku, cieszyć się tym. Bo prawda jest taka, że może za niedługo tego nie być. Niestety. O, no jeden, jeden ani ligą, ani wyborami nie żyje. No, je, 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 jeden, jeden, jeden tutaj powiedział, że nie. Może masz rację, słuchaj. Po co sobie pewnymi rzeczami głowę zaprzątać. Yy, słuchajcie, jeszcze raz bardzo dziękuję. I jeszcze raz to, co wspomniałem na początku po poprzedniej, zanim przerwało mnie tutaj. Zapraszam Was na kanał Romka Zaklinacza Byków. Jeszcze raz, panie Romualdzie, jeżeli pan tam gdzieś mnie słyszy w, w, w YouTubach, szerokich internetach, chylę przed panem czoła. Naprawdę, tak jak to wspomniałem na samym początku, jakbym w szkole miał takich majstrów, którzy mnie uczyli zawodów jak pan jest, jakbym miał takich majstrów, ja naprawdę bym dzisiaj pracował w zawodzie, który się wyuczyłem, a niestety, którego nie, nie mogę, znaczy nie, nie, nie wykonuję, ze względu na to, że dużo teorii, a niestety mało praktyki. Także, także zapraszam na kanał pana Romka, zapraszam do tego artykułu, który tutaj yy, yy, umieściłem, też warto poczytać. No i co? Słyszymy się w tych YouTubach. Słyszymy się, czy to na live'ie, czy to w moich filmikach, czy właśnie na kanale Społeczność. Też jestem na Facebooku, tak, jestem na Facebooku, Umiarkowany Preppers również. Także też warto tam sobie zaobserwować tą moją stronę, do czego też zapraszam, będzie mi bardzo miło. No i słuchajcie, życzę wszystkim spokojnego wieczoru, udanego tygodnia, weekendu. Wiem, że czasami rzadko też niektóre kanały odwiedzam, ale postaram się to nadrobić. Nie obiecuję, ale postaram się to nadrobić. No niestety moja doba też ma dwadzieścia cztery godziny i nie zawsze mogę być wszędzie tam, gdzie chciałbym być, ale, ale staram się być w miarę możliwości u każdego porówno. Jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i się tam słyszymy.